O, już na szczęście udało się trochę podleczyć. Został delikatny katarek tylko, więc mamy jeszcze ładną pogodę dzisiaj. Także jedziemy na warsztat. Już po robocie. Jedziemy sobie na warsztat, no i dłubiemy dalej, robimy. Trzeba sprężać dupę, żeby w tym tygodniu odpalić wóz. Możliwe, że na tym odcinku będzie już odpalanko wozu. I co mogę więcej powiedzieć? Nic! Miłego oglądania. No tutaj też dzisiaj coś tam Przemysław będzie działał przy 15. Wstawiamy ją do środka, a przy Lexie, z racji tego, że mamy taką piękną pogodę, no to tutaj przy Lexusiku będzie jutro działane dalej. No te wszystkie piękne rzeczy poprawiane, tu jakieś takie. No i szlifowane, cała komora, wszystko przygotowywane do malowania. Jeszcze przyszły dzisiaj paczuchy. Nie, to nie jest stąd, to M-Tuning wysłał, tak? EQ-Master tutaj przyszły injektorsy takie do Mazdy, do RX-7, ale to na razie jeszcze sobie pójdą na półeczkę, a ja wracam do roboty w końcu. Kończymy wiązkę, montujemy tamte wszystkie części, co leżą sobie tam na podłodze. To montujemy, no i będziemy się przygotowywać do odpalania, także stay tuned, że tak powiem. I teraz w pierwszej kolejności będę sobie tutaj uzbrajał te rzeczy z powrotem. Tu wszystko z powrotem wleciało na stół. Stwierdziłem, że najpierw właśnie te mechaniczne rzeczy powkładam wszystko z powrotem do auta, żeby już się tego pozbyć, żeby mi się nie walało i wracam do robienia wiązki. Ale właśnie najpierw sobie tutaj to wszystko pomontuję, poskręcam, pozakładam na auto, wszystko już na gotowo. No i będziemy działać dalej.
Gdzie to się ma skąd?
Po złej stronie. Opa.
Nie pamiętam, w czym tak było chyba.
Dobra, mamy to. A, tamto muszę jeszcze podgiąć na kolanie tak naprawdę. Dobra. I teraz ta rurka tutaj, co nam przeszkadzało. Coś tutaj mi się opierało wtedy. Chyba że to już wtedy dogiąłem. A, chyba dogiąłem, no. Dobra, jedna i druga. A, wiem, czego zapomniałem. Będę musiał tą chłodnicę i tak odkręcić, bo jeszcze jest wiązka, która tutaj ma iść pod pasem schowana. No, zapomniałem o tym. To nam przychodzi tu. Czekaj, która to jest teraz? Dolna czy górna?
No, widzę nadrabianie kontentu. Co tam, chorowity?
Robota.
No, witam kameramana, dzień dobry. O.
Muszę to jakoś tak wymyślić, bo nie chcę tej wiązki przerabiać i ciąć, bo musi zostać do lamp ewentualnie, żeby to jakoś tutaj schować zgrabnie. Kurde, jest jedyna lipa taka, że tutaj za bardzo nie ma do czego tego złapać sensownie, tak żeby ładnie było. Jakby to wykombinować tutaj te łapki i te wszystkie kable pochować. Dobra. Wstępnie jest tak. Cik. Zbiorniczek jest dokręcony. Nic, to jutro sobie mogę montować wiązkę już na gotowo. Chyba. Chyba że jeszcze czegoś mi brakuje, ale raczej nie. Tutaj to będzie niepotrzebne. I w sumie tyle na dzisiaj. Mamy tak, ten dolocik tutaj już skręcony. Tu od strony dolotu też wszystko poskręcane. Zbiornik, ta płyta, wiązka tutaj schowana. Tylko jeszcze muszę tutaj te obejmy dwie skręcić, ale to potem z dołu na podnośniku. Catch tank do założenia plus przewody do catch tanka wszystkie, a jeszcze tutaj te rurki łączące muszę zamontować. Przewód, wtyczkę zacisnąć na przewodzie do czujnika położenia wałka. No i co? I jeszcze jutro ściągnąć kolektor, pozakładać wszystkie uszczelki, zamontować wiązkę pod kolektorem na gotowo. Dopiero potem zakładamy kolektor a jeszcze ze wspomagania przewód i przewód zasilający ze wspomagania i tak dalej. To sobie ogarnę jutro. No i w sumie na dzisiaj to by było tyle. Trzeba troszeczkę odpocząć, chorobę wypocząć jeszcze i walczymy dalej. No.
Co tam?
No patrzę. Patrzę, co tutaj wyczyniasz.
Kurwa, pucuję. Ten sexy car wash. Jeszcze poczekajcie chwilę do ciepłego, to będę to robił bez koszulki. A to już będzie na niebieskiej platformie.
Nie, albo trzeba po prostu będzie tutaj wykupić wyższy poziom subskrypcji na YouTubie. Wsparcie kanału na levelu drugim.
Maksior, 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 2 złote.
<laughs> Tarchowin AI. Ale robi. Ale robi.
Pa, jaki kurwa żur.
Pojawia nam się tutaj coraz więcej elementów. Jak widać, tutaj czujniczki pozakładane, tu już zbiornik spięty, tu wiązka jeszcze sobie czeka, wydech już też założony, tutaj już gadałem. No ale jeszcze tutaj mamy rureczkę powrotną ze wspomy, a chcemy spiąć sobie to fajnie na AN-ach, więc tutaj dospawam tak. Czemu tak? Bo tutaj jeszcze jest restryktor taki, więc to po prostu przyspawam króciec taki i w tym zbiorniczku też jest AN, więc będziemy mieli fajny, ładny przewodzik. Nie wiem, czy będzie tu widać. O, do tegoż tutaj, do tego musimy sobie zrobić przewodzik i on będzie tu, do tego króćca tu. A.
Kurwa, mamy zakażenie, nie?
Zaraz sobie tutaj zaciskamy te końcówy. Idziemy do imadełka. Cyk. No tutaj taki względnie świeży zakup. Takie trzymadło. Fajne, co by nie porysować. Fajne?
No nie widziałem jeszcze. Aha, widziałem, to jest do AN-ów.
Tak. Elegancko, polecam. Mogę sprzedać. Takie. Fajne.
Mamy to. Zaraz sobie odmierzymy długość i zrobimy drugą stronę. Teraz przyszedł moment na montaż wiązki, bo wiązka musi przyjść, zanim jeszcze tutaj kolektor ssący zamontuję, to cała wiązka jest, jak widać tutaj, schowana pod kolektorem. No tutaj wychodzi, tu wychodzi na ceweczki, tam za piecem przechodzą też przewody do sondy i do wstecznego, no a cała reszta nam idzie tutaj, wszystko pochowane. Teraz sobie podłączam te wszystkie rzeczy, wtryski wypuszczę gdzieś na bok i jeszcze czekam na takie uszczeleczki do krokowca. Przewodzik tam, nie widać, bo tu wszystko czarne, ale przewodzik do wspomy, wszystko pomontowane. Podłączam resztę i robię dalej. Jeszcze trochę katarek jest, <clears throat> ale jest coraz lepiej. To wygląda ten na kamerce, jakbyś tutaj taką ketę miał. Z daleka.
Siema, siema. Kurwa, ale koc.
Niezły, co? I tak, mamy stan pracy na etapie takim. A jeszcze tutaj te rurki łączące muszę założyć. No ale tak, mamy tutaj wiązeczkę. Tutaj już też jest alternator, czujnik położenia wału do maka. Tu mamy wszystkie kable podpięte do wszystkich czujników. Jedyne co to tutaj TPS-ik, czujnik powietrza, temperatury powietrza dolotowego, wtryskiwacze wypuszczone, wtryskiwacze wypuszczone, ta wiązka ułożona. I jutro wrzucę sobie kolektor krokowiec na adapterze, tylko jeszcze jutro muszę tutaj kupić takie krótce na szybko złączki zrobimy, żeby było prościej potem to pospinać, bo tam jest dość ciasno. Do EMU, regulator ciśnienia paliwa i do blow-offa. Więc to sobie zrobię jutro. Tu jak widać ten cały dolot jest na gotowo. Catch tank też dostanę jutro, bo jeszcze coś tam były, jakieś szlify. To sobie tutaj też pospinam. Filtr już tutaj na gotowo, cała reszta na gotowo. <clears throat> Nie wiem w sumie, czy to nagrywałem. Tutaj te osłony sobie poskręcam. Wydech już jest pod autem też zamontowany, więc wygląda nam to coraz lepiej. No i co? No i możliwe, że jutro albo pojutrze zawiozę wał do skrócenia i wyważenia. Mam już tutaj w tym bajzlu jakieś oleje.
Olej do czego? Do skrzyni biegów, olej do dyfra, jakieś klocki, podporę wału, bo też trzeba zmienić, bo w tym wale jakaś taka stara podpora była. Przewody hamulcowe też do tyłu już są założone, tylko takie łączniki sztywne jeszcze muszę dorobić. No i potem muszę tą wiązkę dziubać, a mam dzisiaj już środę, więc do końca tego tygodnia coraz mniej czasu na odpalenie. Bądźmy dobrej myśli, że mój plan z odpalaniem w tym tygodniu wypali. Może to zrobię bez gotowej kierownicy, bo to polutowanie guziczków na kierownicy mi też troszeczkę zejdzie. No ale co jeszcze? Jakieś tam kabelki do ADU. Jeszcze muszę sobie przypomnieć, gdzie tutaj w E36 idzie do zegarów nam sygnał z czujnika poziomu paliwa, bo to też byśmy chcieli wyciągnąć, żeby na ADU nam pokazywał normalnie poziom paliwa i resztę parametrów. I więcej grzechów nie pamiętam chyba. Pewnie podczas składania i podczas robienia dalej przypomni mi się, co tam trzeba jeszcze zrobić. Najgorsze są takie właśnie małe detale, które gdzieś tam nie dało się tego zrobić na bieżąco, musiały być zostawione na potem, odłożone. No i potem często łatwo jest o takim czymś zapomnieć. A oczywiście czego nie zrobiłem? Listy rzeczy nie zrobiłem. No, standardowo. Ale chyba zrobię, <laughs> żeby mi było łatwiej. Także na dzisiaj to by było na tyle i do jutra. Dobra, dobra. Działamy sobie dalej. Ładny dzień jest dzisiaj. To i się chce robić. Troszeczkę już nabałaganiłem. Postępy są takie, że przyszedł catch tank pomalowany. Będę montował zaraz te krótce. Tutaj na razie sobie podłożyłem tak o podkładki, żeby zrobić dystans. Te przewody sobie tutaj zakuję. Muszę jeszcze tutaj sobie zakuć jeden przewód pod spodem do dolotu. I już kolektor wpada <clears throat> na gotowo. I tutaj skręcam wszystko. Zakładam listwę, podłączam wtryskiwacze, podłączam paliwo, skręcam paliwo na gotowo. Tutaj będę działać, tutaj przy tej wiązce, ponieważ dzisiaj chcę odpalić ten wóz. Chciałbym, no. Mamy jeszcze, aha, nie mam zegarka, mamy 13, więc do końca zmiany mamy jeszcze dużo czasu. Zalać płyny, wszystko posprawdzać x razy, sprawdzić przede wszystkim układ paliwa, czy wszystkie mam końcóweczki dobrze poskręcane i spróbować to odpalać, a potem już po odpaleniu myślę dokończę robienie wiązki kierownicy, wiązki ADU, chociaż może ADU podłączę wcześniej, żeby widzieć jakieś tam parametry, chociaż będę mieć to na kompie. Tak więc tutaj sobie przygotowuję te krótce do catch tanka i zaraz sobie to skręcam. Jeszcze tylko sobie pozamiatam do końca i będzie git. Cyk. To sobie zaraz podociągam. Teraz te przewody <clears throat> sobie będę je docinał. Tutaj zakuwał, no nie zakuwał, no skręcał. Dobra, bo już na długość Miałem je zrobione z zapasem lekko, więc teraz już chcę sobie je dopracować. Tutaj sobie to dociągniemy. Ciach i ciach. I teraz mamy tak, tutaj końcóweczkę. Jak daleko to wchodzi? To nam wąż przychodzi tutaj na 20 mm. Teraz tak, odtąd, ok. I ciach. Gdzie to spada? Dobra, jeden jest. I tu muszę sobie ten mój dystansik przełożyć. I to sobie oznaczymy tu, żeby się ładnie nam układały te przewody. I teraz odkręcam, docinam, odkręca się. I mam już tutaj, skróciłem, skręciłem. No i chyba sobie to zamontuję, pomimo tego, że nie mam jeszcze takich dystansów, to sobie to wkręcę, żeby to już mieć, żeby tutaj cieszyło oczko. Zaczniemy od górnego i dolny. I tak się to prezentuje. O, może jakiś kurde taki zrobię szocik. No, chciałem se <clears throat> wyskoczyć na szybko po kawkę, ale kurwa, wyglądam jak jakiś Hitler jebany. Ale dostałem info, zadzwonił telefonik, że mam głowicę do odbioru już zrobioną do jednego 2JZ. Tak więc jedziemy po kawkę. Zamykamy ten bajzel. No, pokaż się tutaj na mnie. Zamykamy ten bajzel, jedziemy po kawusie, jedziemy po głowicę. Od razu zawieziemy drugą głowicę na podmiankę, żeby od razu się robiła głowica od muska z Supry, żeby już leżała zrobiona, jak wróci blok z obróbki. Znaczy wróci, jak je zawiozę. Muszę wygospodarować chwilę czasu, żeby się wybrać. Żeby się wybrać i zawieźć oba bloki i wały, korby, tłoki, wszystko. No i tyle. W sumie tyle. Elo. I mamy już tu pasażera na gapę, głowicę, druga głowica odstawiona. No i znowu sobie poczekamy. No ale za ten czas robią się inne rzeczy i jakoś to idzie wszystko do przodu. Także tego, no, co tu gadać.
Coś ty zauważył. Nie rozumiem tego jak ty moich tatuaży. Za lepszym kwitem wyglądamy tak jak
Kurwa, wjebałem standardowo.
Co tam brudny Harry?
Nic, operuję mokrą Włoszkę, kurwa. Cała mnie zalała, aż spocony jestem.
No, to dobre wozy same są.
Dobre, dobre, no. Do wyzłomowania chyba, ale... Ding, ding.
Wracamy do działania. Troszeczkę się zagalopowałem tutaj, a nic nie nagrywałem praktycznie. A wygląda to tak, popraw się. O, wygląda to tak. Kolektor mamy na gotowo, tutaj poskręcane, paliwko na gotowo, tutaj wiązka też już zamontowana, tu mamy jeszcze bajzel, tutaj odma, tutaj jeszcze przyjdą dystansiki, tu pod spodem jeszcze te dwie obejmy muszę skręcić, ale to jak sobie podniosę auto, na razie wszystko co mogę to robię stąd. Teraz tą rurkę chcę założyć, tylko jeszcze szukam takich opasek, które mi spasują na te rury. No, wyłaź ta. To może będzie dobre. To może też będzie dobre. Będzie? Będzie czy nie będzie? Mocno na styk. Ciut większa by się przydała. Dobra, zaraz poszukam jeszcze w innych zapasach i coś ponagrywam.